A nie chcesz mi zaśpiewać czegoś na umilenie czasu?
Kotek na płotek i mruga, i mruga. Ładna to piosenka, niedługa.
Dziękuję.
Dziewięć kroków w lewo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć.
Wyjdzie w płot.
Stoję centralnie przy wlazkotek na płotek. Czy ja mam komuś się włamać na posesję, czy co? Bo nie kumam.
Nie, jeszcze nie.
Poczekajmy z tym.
To teraz ty śpiewaj.
Wlazkotek na płotek i spadł.
Widzowie, dla operatorów też proszę dawać serduszka, bo oni marzną jeszcze bardziej niż ja.
siedemnaście kroków prosto. Jeden, siedem.
Raz, dwa.
Trzy w prawo.
Raz, dwa, trzy.
Szukaj? Tam musisz szukać.
Dobra, jeszcze raz. Ile gdzie?
Dwa do tyłu. Dwa do tyłu.
Raz, dwa. O! Dobra, mam, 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 biegnę do was.
Dobra, dawaj!